Siema, z tej strony Borysiatek. Dziś pokażę wam sklep Fortnite. Pierwsze. Proszę, skin.
Ile on ma już tego?
Em, balon bojowy.
Jeden.
Proszę. Pani, pani A Kuku.
Dwieście!
Proszę. Tak wygląda skin. O. tysiąc pięćset fałdolców.
Dwieście expa.
E, to jest plecak, już jak mówiłem, balon bojowy. Bardzo mi się podoba, kupujcie, polecam.
Tutaj ma.
Ekspertka, ym, taki skin, o. Taki ma plecak.
Ej, daj skina ninja, daj ninja, Leon.
Em, tutaj e, rafowa ratowniczka, bardzo kozacka, tysiąc pięćset fałdolców, kupujcie.
Leon, daj ninja.
Mm.
Dasz.
Lo, lotnia, proszę, bardzo fajna. Tyś-, e, osiemset fałdolców. E, sopel lodu, pięćset fałdolców. Tak. Ja nie kupuję, bo ja zbieram na karnet. Taka cieszynka. osiemset fałdolców.
Ci
Bardzo fajna. Mm. Wojak. osiemset fałdolców, tak wygląda. Nie wiem, jak to się kupujcie.
Halo, Borys, już jesteś?
Wygi-, wyginanka dwieście fałdolców.
Leon.
No bardzo fajny ogólnie sklep. No polecam. Polecam ogólnie.
Nie ma.
Kupujcie. No to cześć.